Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony w spirali frustracji, nieustannie reagując na kaprysy świata, ludzi, a nawet własnych emocji? To uczucie, że niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, wewnętrzny spokój zawsze wydaje się być o krok przed tobą? Pragniesz niezachwianego spokoju, umysłu, którego nie porusza chaos? A co, jeśli klucz do tej twierdzy tkwi nie w zmienianiu świata, ale w przemianie samego siebie? Nie to, co ci się przydarza, ale jak na to reagujesz, ma znaczenie. Ta maksyma Epikteta, jednego z największego filozofów stoickich, zawiera istotę tego, co dziś odkryjemy. Przez długi czas, jak wielu z nas, szukałem zewnętrznych rozwiązań dla wewnętrznych problemów. Wierzyłem, że jeśli moja praca będzie perfekcyjna, moje relacje bezkonfliktowe, a moje finanse obfite, szczęście przyjdzie naturalnie. Ale prawda jest taka, że niedojrzałość prowadzi nas do szukania zmian w otoczeniu, podczas gdy prawdziwa mądrość polega na przekształcaniu wewnętrznego krajobrazu. Problem jest uniwersalny. Jesteśmy warunkowani do reagowania, do obwiniania czynników zewnętrznych, do poczucia się ofiarami. Chcemy kontrolować to, co niekontrolowane, a to nas wyczerpuje. Ale istnieje droga, starożytna filozofia, która uczy nas nawigować przez życie ze spokojem i celem, niezależnie od zewnętrznych burz. To nie jest skrót do szczęścia, ale mapa do niezachwianej odporności i emocjonalnej samowystarczalności. W tym filmie zbadamy 5 zasad stoickich, które, jeśli zostaną zastosowane, mogą zrewolucjonizować Twój sposób myślenia, odczuwania i działania. Przygotuj się na podróż samopoznania, która wzmocni Cię do zbudowania życia prawdziwego panowania nad sobą. Jeśli to do Ciebie przemawia, skomentuj stoicyzm i zaczynajmy. Czy naprawdę wiesz, co jest pod Twoją kontrolą? Czy marnujesz cenną energię, próbując poruszyć góry, które nigdy się nie ruszą? Wielu z nas żyje w stanie ciągłego niepokoju, jakby każdy element naszego losu był na łasce zewnętrznych sił. Gryziesz się opinią innych, zmiennością giełdy czy niespodziewanym deszczem, który zrujnował twoje plany. Istnieje ciche przekonanie, że gdybyś tylko mógł manipulować każdą zmienną zewnętrzną, spokój byłby twój.
To jest fatalny błąd. Inwestujesz swoją najcenniejszą energię emocjonalną w rzeczy, które unoszą się jak chmury na niebie. Rezultat: czujesz się wyczerpany, bezsilny i sfrustrowany, gdy rzeczywistość odmawia tańca tak, jak jej zagrasz. Z każdą nieudaną próbą kształtowania świata cegiełka z twojej wewnętrznej twierdzy się rozpada. To Epiktet, były niewolnik, który wzniósł się na wyżyny filozoficznej mądrości, podarował nam niezbędny kompas wolności umysłu. W swoim Encheirydionie zaczyna od najbardziej wyzwalającej prawdy. Niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, a inne nie. Wyobraź sobie człowieka w kajdanach, ale z wolnym umysłem. Nie może zmienić swoich kajdan, ale może wybrać, jak postrzega swoją sytuację, jak reaguje na swój ból, jak pielęgnuje swoją godność. To jest istota stoicyzmu. Nie możemy kontrolować pogody, gospodarkę, opinii innych, ani nawet życia tych, których kochamy. Ale możemy i powinniśmy kontrolować nasze sądy, nasze impulsy, nasze pragnienia i niechęcie. Twoja wolność zaczyna się dokładnie w punkcie, w którym rozpoznajesz tę granicę. Oto jak to zrobić dzisiaj, aby nakreślić własny krąg wpływu. Zacznij praktykować ćwiczenie dychotomii kontroli. Stawiając czoła problemu lub stresującej sytuacji, wyobraź sobie okrąg. W jego wnętrzu umieść wszystko, co jest bezpośrednio pod Twoją kontrolą. Twoje działania, Twoje słowa, Twoje myśli, Twój wysiłek, Twoje nastawienie. Poza okręgiem umieść wszystko, co nie jest. Pogoda, nastrój Twojego szefa, wynik negocjacji. Tylko Twój wysiłek w negocjacjach jest w środku. Przeszłość, niepewna przyszłość. Gdy pojawi się niepokój, zadaj sobie pytanie. Czy to jest w moim kręgu, czy poza nim? Jeśli jest poza, weź głęboki oddech i powiedz: akceptuję to. Moja energia nie będzie przez to wyczerpywana. Jeśli jest w środku, wymień trzy konkretne działania, które możesz podjąć teraz, aby pozytywnie wpłynąć na sytuację. Na przykład, jeśli projekt w pracy jest opóźniony, nie kontrolujesz biurokracji, ale kontrolujesz swoją komunikację z zespołem, swój plan awaryjny i swoje skupienie na priorytetowych zadaniach. Kiedy opanujesz tę zasadę, niepokój drastycznie się zmniejszy, jak rzeka, która odnajduje swoje koryto. Przestaniesz czuć się jak liść na wietrze, na łasce każdego zewnętrznego podmuchu i zaczniesz działać z pozycji niezachwianej siły i celu.
Energia, która wcześniej była marnowana na bezużyteczne zmartwienia, zostanie skierowana na efektywne działania, budując solidną podstawę samowystarczalności i odporności, zdolną sprostać każdemu wyzwaniu ze spokojem, który niewielu rozumie. Ale oto, czego prawie nikt w tym nie rozumie. Akceptacja tego, co niekontrolowane, to nie pasywność. To prowadzi nas do czegoś jeszcze potężniejszego. Czy walczysz z tym, co już jest, czy akceptujesz rzeczywistość taką, jaka jest? Pokój zaczyna się tam, gdzie kończy się opór. Ale to nie jest pokój poddania się, lecz pokój strategii. To naturalne, że opieramy się bolesnym sytuacjom, nieoczekiwanym stratom czy rażącym niesprawiedliwościom. Łapiesz się na lamentowaniu dlaczego ja, roztrząsając alternatywne scenariusze z przeszłości lub fantazując o tym, jak rzeczy powinny wyglądać w idealnym świecie. To uporne zaprzeczenie lub zaciekły opór wobec obecnej rzeczywistości jest jednym z największych źródeł ludzkiego cierpienia, tworząc osobiste piekło, w którym umysł odmawia pójścia naprzód. Myślisz, że nie akceptując, w jakiś sposób zachowujesz kontrolę lub protestujesz przeciwko losowi. Ale w rzeczywistości jedynie przedłużasz swoją własną agonię, wyczerpując swoje emocjonalne rezerwy i uniemożliwiając poszukiwanie skutecznych rozwiązań, które mogą pojawić się tylko z uznania tego, co jest. Marek Aureliusz, cesarz filozof, który rządził Imperium Rzymskim w czasach zarazy i wojny, napisał w swoich rozmyślaniach: Akceptuj rzeczy, do których los cię przywiązuje, i kochaj ludzi, z którymi los cię łączy, ale rób to całym sercem. Stoicka akceptacja nie jest bierną rezygnacją, białą flagą wzniesioną w geście porażki. Wręcz przeciwnie, jest to aktywne i odważne uznanie rzeczywistości, stanowcze tak dla niezaprzeczalnego faktu, że coś się wydarzyło lub dzieje. To zrozumienie, że kiedy kość została rzucona, walka z samym faktem jest tak samo bezużyteczna, jak próba powstrzymania przypływu. Mądrość polega na akceptowaniu tego, co jest, z siłą bezwarunkowej miłości do swojego losu, słynne amor fati, aby następnie zdecydować, co zrobić z tym nowym krajobrazem. Oto jak to zrobić dzisiaj, aby przekształcić opór w odporność. Gdy napotkasz nieprzyjemną sytuację, niepowodzenie, stratę, zacznij od cichego zdania. Tak to jest. I akceptuję to.
Pozwól sobie poczuć początkowe emocje, złość, smutek, frustrację, ale nie przywiązuj się do nich, nie pozwól im dyktować twojej narracji. Zamiast pytać, dlaczego to znowu dzieje się mnie, zmień pytanie na, skoro to się stało, jaki jest następny cnotliwy krok, który mogę podjąć? Czego ta sytuacja może mnie nauczyć? Aktywnie praktykuj amor fati. Jeśli ważny projekt zakończy się niepowodzeniem, nie tylko akceptuj porażkę, ale przyjmij ją jako cenną lekcję mistrza w przebraniu. Jeśli znaczący związek się kończy, akceptuj rzeczywistość rozstania i skup się na tym, jak możesz wzrastać, uczyć się i wzmacniać dzięki temu doświadczeniu, zamiast trzymać się widma tego, czego już nie ma. Kiedy opanujesz tę zasadę, opór przekształci się w niezachwianą odporność, jak drzewo, które ugina się, ale nie łamie pod wpływem burzy. Znajdziesz ogromną wolność przestającą walczyć z nurtem życia, uwalniając energię, która wcześniej była pochłaniana w przegranych bitwach. Radykalna akceptacja pozwoli ci łatwiej się adaptować, znajdować możliwości nawet w najciemniejszych przeciwnościach losu i w końcu doświadczyć głębokiego spokoju, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale od twojej wewnętrznej postawy wobec nich. Teraz kolejna zasada zakwestionuje wszystko, co myślisz, że wiesz o sile, ujawniając, że prawdziwa siła jest znacznie bliżej, niż sobie wyobrażasz. Czy uciekasz od dyskomfortu, czy obejmujesz go jak mistrza? Naga prawda jest taka, że najgłębszy rozwój tkwi w tym, czego najbardziej unikamy. Żyjemy w społeczeństwie, które uczy nas szukać przyjemności i unikać bólu za wszelką cenę, jakby komfort był jedynym wskaźnikiem udanego życia. Popełniłeś błąd, nadmiernie się osłaniając, tworząc kopułę bezpieczeństwa przed wyzwaniami, zdrowymi konfrontacjami lub jakąkolwiek sytuacją. To tworzy strefę komfortu, która, choć wydaje się bezpieczna i przytulna, w rzeczywistości cię osłabia.
Sprawia, że jesteś bardziej wrażliwy na każdą małą przeciwność i niebezpiecznie zależny od zewnętrznej walidacji lub idealnych warunków, aby czuć się bezpiecznie i kompetentnie. Stajesz się atroficznym mięśniem, niezdolnym do udźwignięcia ciężaru rzeczywistości. Seneka, błyskotliwy filozof i doradca cesarzy, w swoich listach do Lucyliusza często doradzał praktykę ćwiczeń dobrowolnego dyskomfortu.
Argumentował, że celowo wystawiając się na małe niedogodności lub wyzwania, takie jak branie zimnego prysznica, okazjonalne posty lub długie spacery zamiast korzystania z wygodnej karety, trenujemy nasz umysł, aby tolerować dyskomfort. Co więcej, uświadamiamy sobie, jak mało potrzebujemy, aby być naprawdę szczęśliwymi, funkcjonalnymi i odpornymi. Ta praktyka nie jest masochizmem, ale mentalna kuźnia, która buduje wewnętrzną twierdzę, niezniszczalną zbroję przeciwko nieuniknionym ciosom losu. Oto jak to zrobić dzisiaj, aby wykuć własną zbroję. Zacznij włączać małe, ale celowe akty dobrowolnego dyskomfortu do swojej rutyny. Może to być 30-sekundowy zimny prysznic rano, przekształcający początkowy szok w medytację nad przemijaniem. Może to być okazjonalne pominięcie posiłku, zawsze odpowiedzialnie i jeśli pozwala na to twoje zdrowie, aby poczuć lekkie ukłucie głodu i uświadomić sobie, że nie jesteś niewolnikiem swoich natychmiastowych pragnień. Wyzwij się do odłożenia natychmiastowej gratyfikacji, takiej jak sprawdzanie telefonu przy każdym powiadomieniu lub impulsywne zjedzenie słodyczy. Na głębszym poziomie wyzwij się do wyjścia ze swojej strefy komfortu w trudnych rozmowach, wyrażając swoją opinię w sposób pełen szacunku, ale stanowczy, lub przyjmując nową odpowiedzialność w pracy, która zmusi cię do nauki i rozwoju. W tych chwilach obserwuj siebie, opór umysłu, pokusę poddania się. Pamiętaj, że trenujesz swój umysł, aby był mocniej wytrzymały, mniej reaktywny i bardziej samowystarczalny. Ta praktyka nie jest masochizmem, ale mentalna kuźnia, która buduje wewnętrzną twierdzę, niezniszczalną zbroję przeciwko nieuniknionym ciosom losu. Kiedy opanujesz tę zasadę, przestaniesz być zakładnikiem przyjemności i komfortu, które są kapryśnymi i wymagającymi mistrzami. Twoja zdolność do znoszenia przeciwności, zarówno małych jak i wielkich, wzrośnie wykładniczo, a odkryjesz niewyczerpane źródło wewnętrznej siły, które drzemało. Potrzeba zewnętrznej walidacji drastycznie zmaleje, ponieważ twoje bezpieczeństwo będzie pochodzić z twojej własnej zdolności do znoszenia i przezwyciężać.
Poczujesz się pewniej siebie, bardziej zdecydowany i lepiej przygotowany do stawienia czoła każdemu wyzwaniu, jakie życie ci przyniesie, nie ze strachem, ale z niezachwianą pewnością własnej odporności. To prowadzi nas do czegoś jeszcze potężniejszą, znaczenia uciszenia zewnętrznego hałasu, aby usłyszeć głos własnej mądrości. Ile razy reagujesz impulsywnie, zanim prawdziwie zrozumiesz sytuację? Cisza w tym szalonym świecie to nie brak dźwięku, to kolebka mądrości.
Żyjemy w świecie ciągłych i przytłaczających bodźców, powiadomień wibrujących w naszych kieszeniach, niekończącego się strumienia alarmujących wiadomości, kanałów mediów społecznościowych, które krzyczą o uwagę i kakofonii cudzych opinii, które przenikają do naszego umysłu. Myślisz, że musisz być zawsze podłączony, zawsze odpowiadać, zawsze zaangażowany, ryzykując, że pozostaniesz w tyle. To nieustanne bombardowanie informacjami, połączone z chronicznym brakiem przerw na prawdziwą refleksję, prowadzi do pochopnych osądów, przesadzonych reakcji emocjonalnych i niebezpiecznego odłączenia od twojego wewnętrznego kompasu. Popełniłeś błąd, pozwalając, aby zewnętrzny hałas dyktował twój stan umysłu, twoje priorytety i, w ostatecznym rozrachunku, twoje najważniejsze decyzje, przekształcając cię w echo świata zamiast autentycznego głosu. Marek Aureliusz, cesarz, który rządził największego imperium swoich czasów, mimo wszystkich wymagań i presji, znajdował w swoich rozmyśleniach schronienie dla refleksji, niestrudzenie badając własne myśli i osądy. Stoicy podkreślali dyscyplinę percepcji, czyli wytrenowaną zdolność obserwowania rzeczywistości bez natychmiastowego dodawania sądów, wartościowych interpretacji czy uprzedzeń. Wymaga to głębokiej wewnętrznej ciszy i świadomej przestrzeni do refleksji. To w tym ogrodzie spokoju, w tej przestrzeni między bodźcem a reakcją, możemy rozróżnić prawdę od pozorów, oddzielić fakty od fikcji i wybrać naszą odpowiedź w sposób racjonalny, cnotliwy i zgodny z naszą istotą. Oto jak to zrobić dzisiaj, aby pielęgnować własny ogród ciszy. Wprowadź chwilę ciszy do swojego dnia. Zacznij od 5-10 minut rano i lub wieczorem, kiedy siadasz w absolutnej ciszy, bez cyfrowych rozpraszaczy, bez muzyki, bez list zadań.
Wykorzystaj ten czas, aby obserwować swoje myśli jak chmury przepływające po niebie, bez osądzania. Zadaj sobie pytanie, czy ta myśl jest użyteczna? Czy jest prawdziwa? Czy jest pod moją kontrolą? Czy służy mi, czy mnie więzi? Zanim impulsywnie zareagujesz na prowokację, złą wiadomość lub irytujący e-mail, praktykuj stoicką pauzę. Weź 3 głębokie oddechy, poczuj powietrze wchodzące i wychodzące i stwórz małą, ale potężną przestrzeń między bodźcem a twoją odpowiedzią. Pozwala to wybrać odpowiedź zgodną z twoimi wartościami i twoim rozumem, zamiast instynktownej i impulsywną reakcji, której możesz później żałować. Kiedy opanujesz tę zasadę, rozwiniesz niezwykłą jasność umysłu, jak krystalicznie czysta woda spokojnego jeziora. Twoja zdolność do podejmowania przemyślanych decyzji, zachowania spokoju pod presją i widzenia poza pozorami znacznie wzrośnie. Przestaniesz być zakładnikiem swoich emocji i cudzych opinii, stając się prawdziwym panem własnego umysłu i swojego wewnętrznego spokoju, kierując się wyostrzoną percepcją i głębokim rozeznaniem, które umożliwią ci nawigowanie przez każdą burzę spokojem.
Ale co z tej całej dyscypliny, jeśli nie mamy jasnego celu, aby kierować naszymi działaniami? Następna zasada to twój niezachwiany kompas. Czy działasz impulsywnie, czy według zasad? Czy twoje życie ma większy cel niż dążenie do efemerycznych przyjemności, czy po prostu dryfujesz bez celu? Wielu z nas szuka szczęścia w zewnętrznych celach, jak Fata Morgana na pustyni. Więcej pieniędzy, wyższe stanowisko, większe uznanie społeczne, więcej dóbr materialnych. Myślisz, że spełnienie nadejdzie, gdy osiągniesz tę kolejną wielką rzecz, gdy w końcu tam dotrzesz. Prowadzi to do niekończącego się cyklu, do hedonistycznej bieżni, gdzie z każdym osiągniętym celem pojawia się nowe pragnienie, bardziej puste niż poprzednie. Popełniłeś błąd, opierając swoje życie na natychmiastowych gratyfikacjach i zewnętrznej walidacji, czując się pusty i zdezorientowany, nawet po wielkich osiągnięciach, bez poczucia kierunku lub trwałego znaczenia, aby zakotwiczyć swoją duszę. Stoicy wierzyli, że prawdziwe szczęście, eudaimonia, nie było stanem przejściowej euforii, ale życiem rozkwitu i dobrostanu, które polega na życiu w harmonii z naturą i rozumem, działając cnotliwie.
Dla nich cnoty kardynalne, mądrość, poznanie dobra i zła, odwaga, stawianie czoła strachowi i trudnościom, sprawiedliwość, traktowanie innych z uczciwością i umiarkowanie, samokontrola i powstrzymliwość były niezachwianym przewodnikiem do dobrze przeżytego życia. Seneka, jeden z najbardziej elokwentnych wśród nich, mawiał: cnota jest jedyną rzeczą, której nie można nam odebrać. Życie cnotliwe oznacza działanie z uczciwością we wszystkich okolicznościach, przyczynianie się do dobra wspólnego i używanie naszego rozumu dla dobra nas samych i innych, nie dla nagrody, ale dlatego, że jest to słuszne. Oto jak to zrobić dzisiaj, aby wyrównać swój wewnętrzny kompas. Zidentyfikuj swoje podstawowe wartości. Zadaj sobie pytanie, jaką osobą chcę być, nie dla innych, ale dla siebie. Jaki wpływ chcę pozostawić na świecie, nawet jeśli tylko w moim małym kręgu? Następnie dopas swoje codzienne działania do tych wartości. Zanim podejmiesz decyzję, dużą czy małą, zapytaj, czy to działanie jest mądre, czy jest odważne, czy jest sprawiedliwe, czy wykazuje umiarkowanie? Szukaj okazji do służby, nawet małych, w swojej społeczności, w miejscu pracy lub w swoich osobistych relacjach. Może to być uważne słuchanie przyjaciela, który musi się wygadać, proaktywne oferowanie pomocy koledze w potrzebie lub poświęcanie czasu i energii, w którą naprawdę wierzysz. Skupienie nie jest na wyniku zewnętrznym czy uznaniu, ale na czystej intencji i cnocie samego działania. Kiedy opanujesz tę zasadę, twoje życie zysknie głębokie i trwałe znaczenie, jak kotwia, która stabilizuje statek podczas burzy. Przestaniesz gonić za efemerycznym szczęściem i znajdziesz zadowolenie w samej podróży cnotliwego życia, wiedząc, że działasz w zgodzie z tym, co w tobie najlepsze.
Niepokój o przyszłość zmniejszy się, ponieważ twoje działania będą kierowane solidnym celem i niezachwianym wewnętrznym kompasem, budując dziedzictwo uczciwości, charakteru i pozytywnego wpływu, które wykracza poza wahania świata. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez 5 zasad stoickich, ale to dopiero początek twojej prawdziwej transformacji. Podsumujmy. Nauczyłeś się rozróżniać, co jest, a co nie jest pod twoją kontrolą, akceptując to, co niekontrolowane z mądrością.
Odkryłeś sztukę objęcia rzeczywistości z radykalną akceptacją, przekształcając opór w odporność. Zacząłeś pielęgnować swoją wewnętrzną twierdzę poprzez dobrowolny dyskomfort, wykuwając mentalną zbroję. Nauczyłeś się opanować swoją percepcję dzięki sile ciszy i refleksji, znajdując jasność pośród chaosu. I wreszcie zrozumiałeś znaczenie życia z niezachwianym celem poprzez cnotliwe działanie i służbę. Nie jesteś już tym, który reaguje impulsywnie na każdy podmuch wiatru, który czuje się ofiarą okoliczności lub który szuka zewnętrznej walidacji, aby wypełnić pustkę. Osobą, którą się stajesz, jest ktoś o niezachwianym spokoju, panowaniu nad sobą, które emanuje z wnętrza i zdolności do rozkwitu w każdym środowisku, niezależnie od tego, jak trudne. Jesteś na drodze do bycia dojrzałą jednostką, która rozumie, że prawdziwa zmiana pochodzi z wnętrza, że prawdziwa siła tkwi w twojej wewnętrznej odpowiedzi, w twoim wyborze, a nie w zewnętrznych okolicznościach, które cię otaczają. Pamiętaj, wyzwania nadejdą, burze się podniosą, ale twoja zdolność do stawienia im czoła z mądrością, odwagą i wewnętrznym spokojem będzie twoją największą bronią, twoim największym dziedzictwem. Zacznij dzisiaj od małego kroku, stosując jedną z tych zasad, która najbardziej do ciebie przemówiła. Jeśli ten film cię poruszył i miał sens, proszę, polub go. Podziel się w komentarzach, którą z tych 5 zasad zastosujesz jako pierwszą w swoim życiu i jak może ona być katalizatorem zmiany, której tak bardzo szukasz. Udostępnij ten film komuś, kto według ciebie potrzebuje usłyszeć to przesłanie, wzmocnienia i samokontroli. A aby kontynuować swoją podróż transformacji i osobistego rozwoju z mądrością stoicką, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych spotkań. Twój umysł to ogród, pielęgnuj go z mądrością, a zbierzesz niewzruszoną twierdzę.